Witajcie, kochane dzieciaki. Przedstawiamy Wam plac zabaw Peppy.
Cześć.
Tutaj, tutaj po drabince świnka wchodzi i zjeżdża.
Cześć. Cześć. Cześć.
Cześć!
Jak się nazywasz?
Jestem Peppa, a ty?
Kat.
Cześć!
Cześć.
Pozjeżdżamy razem?
Dobrze. Ui.
I...
Złapała ją, wiesz?
No super, a puść.
Jeszcze raz.
Na placu zabaw znajduje się drzewo, kwiatki, drabinka i zjeżdżalnia.
Ui. O, znalazłam jakiś kwiatek. Znalazłam jakiś kwiatek.
Miłej zabawy, dzieciaki!
Mama się jeszcze ze mną troszeczkę pobawisz?
No pewnie, pobawię się.